Siemano, witajcie, z tej strony w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, nie było mnie ponad tydzień, no dobra, 7 dni ponad. Nie wrzucałem po prostu żadnych filmów. Przed tym filmem zacząłem robić też trochę więcej tej mapy, nazwałem ją OMG. Możecie napisać w komentarzu, czy taka nazwa wam się podoba. Zdobyłem tego coina też poza nagrywkami. I tego dzisiaj spróbujemy zdobyć na Polargeiście. Nie jest tak łatwo ze względu na to, że trzeba dojść do pewnego jeszcze etapu, oczywiście. Zostawcie łapkę w górę, jak chcecie, to suba z dzwonem i w sumie to tyle. A teraz już skupmy się na odcinku, bo jak widać całkiem nieźle mi idzie. Dziwię się, że się jeszcze nie wywaliłem. Bo na tych łatwiejszych mapach, przepraszam, bardzo łatwo jest się wywalić. I właśnie ciężko, kurde! Dobra, walić tego coina. Nie będę go zbierać. Na pewno nie. No nie ma opcji, że będę go zbierać, bo jak widzicie, jak widzieliście, jak to się kończy. Widzieliście, nie? No to jak widać, nie mam zamiaru tego zbierać, bo to jest bez sensu. Bo niepotrzebnie stresu dorzuca, przez co ciężko mi się skupić na tamtą konie oczywiście. Przejść tą mapę jeszcze trzeba. Nie zbieram cię, gnoju. Zepsułeś mi tyle razy z chłopie nastrój, że nie ma opcji. Nie biorę cię. Ty, dobra, żebym ja nie zapomniał. Aha, no tak. W sumie tutaj tylko zależy od mojego szczęścia i zręczności, żeby zdobyć tego coina, bo to jest... Dobra, jak widzieliście, bardzo ciężko. No dobra, nie ciężko, jak sobie już wyćwiczycie, to całkiem łatwo. Ale już mi się ciśnienie podniosło. Rzadko mi się udaje w ogóle zdobyć tego coina, a co dopiero nie umrzeć, ale dobra. Yes! I like jumping. Jak ale I like jumping? A, bo 10 tysięcy, no. No i żółty kolorek. Co? Co?
Co? Dobra, nieważne. Nie. Nie, no co jest? W ogóle mam dużo orbów. Orbów mam dużo, więc myślę, że pod koniec odcinka jeszcze kupimy sobie coś. Teraz Dry Out. Dry Out. Bardzo, co już mówiłem na filmie z przechodzenia tej mapy, że po prostu jest bardzo wkurzająca, nie? No nie. Szczególnie ten aspekt tej mapy, że no bardzo ciężko, jakie ciężko, łatwo się wywalić. Dobra. Lecę z ryzykiem. O cholera. O cholera. Właśnie to zdobycie tego coina nie zależy już tym razem od farta, a od precyzji i wyczucia czasu. I też od w sumie mojego stresa. O cholera, żebym ja się nie wywalił, zanim zdobyłbym tego coina. Ja pierdzielę. Jakimś cudem. Jakimś cudem, widzowie, zdobyłem to. Jeb, jeb. Tu się chyba uda. Chyba? Jest! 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 I to jeszcze za pierwszym attemptem. Ile my mamy coinów w ogóle? 17! O kurczę. Ajajaj. No to co? 3, 3, 3 na kant, let's go. Nie no, ja se oczywiście jaja robię, ja tego nie zdobędę. Chociaż, no dobra, no. No nie. Żebym ja w ogóle przeszedł tą mapę drugi raz w życiu, to by się musiał cud zdarzyć. Bo dobrze wiecie, że miałem z tym problemy. My i to ogromne. Dlatego między innymi taki wtedy film długi wyszedł. No nie wiem. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest ciężkie.
Dobra, najgorszy etap za mną. Okej. I teraz tylko przejść. Nie, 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 nie! O Boże. Nie wiem. Dobra, nie chce mi się. Nie chce mi się na jakimś innym odcinku, bo ja nie mam na to sił. Tak samo jak na to, że <laughs> wywaliłem się w cholerę źle. Mi się gra na tej mapie. Okej. Okej, coina zdobyłem. Nie, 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 nie! O Boże. Dobra, spróbujmy Cycles. Cycles, Cycles, Cycles. Nie wiem, jak to nazywać już. Ja już nawet nie wiem, jak to się poprawnie wymawia. Ja pierdzielę. No dobra. No dobra, dobra, życiówka to nie jest. Ale jest bardzo dobrze. Życiówka to 54, przypominam. O Boże. No dobra, to jest do pobicia nawet na tym ODC. Także wiecie, to jest jeszcze do pobicia na tym odcinku, o ile się nie będę wywalać na potrójnych kolcach. Ja pierdzielę. Nie, dobra, nie. Spróbujmy tego teraz. Chociaż tutaj mój rekord jest gorszy na X-Stepie, bo tylko 27%, chociaż dla mnie to jest aż. Ja pierdzielę zawsze tu. O ja pierdzielę.
Życiówka. Co ty gadasz? O Boże. Dobra, pierdzieli ci tak życiówka. Co jest? Życiówkę zrobiłam na X-Stepie. Nie, to samolocik jest ciężki. Clutterfunk. O Boże, to gówno. Ja pierdzielę. Dobra. Dobra, to się dobrze rozpoczyna dla mnie. Teraz ten głupi moment. Ja pamiętam, ile razy ja się na tym wywalałem. Nadal to nie jest życiówka. No i teraz. Ale już jest życiówka o 1%. Serio? Serio? O 1%, ale dobra, może, ale... Tak, możemy otworzyć tą skrzynkę. A, no poza nagrywkami tam jakieś pół godziny temu otwarłem tą skrzynię i dostałem tylko orby. Dostałem tylko orby! Dostałem, ale... Ale tego skina nigdy nie miałem. No przyznam wam się szczerze, nigdy, nigdy nie miałem tego skina. Ja nie mieć nigdy... Ale ok, gdzie on jest? Tutaj. Tutaj! Ej, jaki on jest fajny! Ten no zarąbisty. Nie! Ej, no nie, no zarąbisty jest. Co? Dobra, dobra, ja to mam w dupie. Ech. Jak tak, co to jest? Ła-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Ile? Ile? Wam coś, ciebie coś... Jezus Maria, ile tego? Ile? Przecież to jest jakiś żart kompletnie. Kompletny żart. Ja pierdzielę. Dobra, walić, nieważne. Jak widzicie... Ach. Okej, to teraz mi się wydaje... O! Pamiętam, że to było dosyć łatwe. Tak. W ogóle nie wiem, co robiła tamta miksturka, którą jak mogliście zauważyć. Przed chwilą wziąłem.
Ja pierdzielę. No ja pierdzielę. Jej, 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 lele. No tak, tak, tak. Ty, ja to przeszedłem. Normalnie ja to przeszedłem. Pamiętam. Je chyba trzeba oświetlić, ale dobra. I tak całkiem niezły wynik. A to co to jest? O Boże. Co to za gówno? Co to jest? Nie, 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 nie. Ty, zaraz 3000 orbów. Zajebiście. Przepraszam za słownictwo, ale mi już psycha się tak kompletnie. Och. O! O! Och! Nie, to przeszedłem, o ile się nie mylę, ale ciężkie. Przynajmniej jak na to, jak ja się szybko denerwuję. Jakie to jest szybkie! O mój Boże. Dobra. Co to jest? O Boże. Żeż w mordy tylko tego brakowało. Ja to pamiętam, że to było w ogóle ten, na jakichś mapach graczy w jakimś map packu. Ja tego nie lubiłem zawsze przychodzić. Hech, bo jak widzicie, nie jest to zbyt fajne. Nie coś, żebym miał do tego jakiś ten, żebym tego nie lubił, ale wiecie co, nie podoba mi się to.
Ja pierdzielę, mogłem tego nie omijać. Dobra, trudno. Aha. No nie. No, dobra. Dobra, wypadł. Dobra, slam. Co to było? O kurde. Co to jest? Co to jest? Widzowie, ja nie wiem, w co ja gram. No aż tak trudnego to ja tego nie zapamiętałem, tak się wam szczerze przyznam. Ech. Dobra. Ja pierdzielę.